Siema, e, ja jestem xanful. Do Valoranta przyszedłem około trzy tygodnie temu. Mam łącznie w okolicach pięćdziesięciu godzin i zdążyłem wbić Golda jeden albo dwa. I dosyć często mam M V P gry, M V P drużyny, więc y, moje słowa są poparte faktami. I cała ta zawartość filmu, którą e, wam dzisiaj przedstawię. Często ludzie też mnie wyzywają od smurfów, albo od cheaterów, albo od jebów. Mam e, kompetytywne doświadczenie z innych gier, dlatego chcę się z wami podzielić swoją wiedzą. Może komuś pomogę, choć trochę. Y, w- Głównie jest tutaj mowa o Valorancie i o tym, co ja widzę u ludzi, ale te porady mogą być zastosowane w innych grach o podobnym stylu. E, Pierwszy błąd, który widzę u ludzi w niższych rangach lub ludzi, którzy zaczynają, jest to po prostu ogólnie m- panika i brak spokoju. I tutaj wyróżniam trzy podpunkty, które e, m, wynikają z tego. Właściwie powody, można by powiedzieć raczej. E, pierwszy powód, dlaczego ludzie panikują i nie mają takiego spokoju w sobie, jest e, brak doświadczenia. Tu problem jest taki, że gracze nie wiedzą, co zrobić w danej sytuacji, albo nie wiedzą, jak mają się zachować, gdzie celować i tak dalej. Em, No, czyli po prostu nie mają godzin w tej grze, nie mają doświadczenia, nie mają wiedzy, jak się zachować i z tego najczęściej to, to właśnie wynika. Drugą rzeczą jest y, niepewność aima e, i o tym, jak poprawić swojego aima, jak znaleźć idealnego sensa e, i tak dalej, to będzie później. I trzecią rzeczą, e, chyba najważniejszą, jeśli chodzi o panikowanie, jest e, strach przed oceną. No i moja rada jest następująca. E, Po pierwsze, nie bójcie się grać. Jeśli będziesz zblokowany przez to, że boisz się piknąć gdzieś, zaryzykować i tak dalej, bo boisz się, że team cię wyzywa, no to za bardzo nic nie zrobisz, nie pójdziesz do przodu. Pamiętaj, musisz się skupić na sobie. Musisz ryzykować, testować swojego aima w ciężkich sytuacjach, nawet przegrywać jeden na jeden, jeśli trzeba. Ale potem musisz zrobić analizę i sprawdzić na powtórce, na klipie, e, co poszło nie tak, czemu go nie zabiłem i tak dalej. I po prostu wyciągnąć wnioski i się ich trzymać. Więc e, w dużym skrócie, nie bójcie się duelować, nie, wychodzić na jeden na jeden. Jeśli po dwóch tygodniach nie ma nawet lekkiej poprawy, trzeba się zastanowić, co robicie źle, ponieważ takie agresywne testowanie siebie samego sprawia, że musisz się dostosować i zacząć e, się adaptować, czyli mieć lepszy refleks, lepszego aima i więcej takich sytuacji ze sobą. E, czyli większe doświadczenie i większy spokój przy jeden na jeden, a co za tym idzie większa skuteczność, w dużym skrócie.
Bo zauważam to, że dużo ludzi boi się pikować, grają strasznie e, powoli, grają zachowawczo i po prostu taki styl gry nie nauczy was dobrego aima, nie nauczy was, jak zimprowować, ponieważ żeby zrobić improve, musicie też stać się tym głównym kołem napędowym drużyny, czyli być pierwszym albo drugim w teamie, bo też nie zawsze musicie być pierwsi w drużynie, żeby być kołem napędowym teamu, wystarczy, że robicie na przykład entry fragi albo zabijacie tego najlepszego gracza z przeciwnej drużyny. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, jeśli film wam się spodobał, e, albo uważacie, że ma sens, albo że mówię po prostu mądre rzeczy. Także zostawcie suba, komentarz i tego, a i lajka właśnie, lajka zostawcie. Okej, w tym momencie przechodzimy do tego, jak znaleźć swój idealny sens, jak najłatwiej to zrobić i tutaj jest sposób, który znam od pewnego gościa z C S A dwa. Najczęściej e, robi się to po prostu w ten sposób, że strzelacie sobie jakąś kropkę na ścianie i po prostu musicie tą kropeczkę trackować. Biegać sobie na boki. Jeśli po prostu nie, nada-, nie nadążacie, czyli macie za niskiego sensa, to musicie sobie po prostu podkręcić. Ja osobiście mam osiemset D P I i zero przecinek trzydzieści trzy, bo akurat, nie wiem, tak chyba zawsze miałem. C S dwa to byłoby jeden kropka zero pięć sensa. Więc najprostszy sposób na znalezienie odpowiedniego sensa to jest po prostu strzelenie sobie kropki na ścianie i bieganie na boki. Sprawdzenie, czy możecie sobie na tym, za tą kropką nadążyć, jak sobie tak biegacie. Bo nie wiem, czy zauważyliście, tracking to jest nic innego jak takie mikrofliki, takie mikro, mikrofliki. Jeden flik, drugi, trzeci, czwarty, piąty. To jest dosłownie tracking. To są takie mikrofliki. A w Valorancie... Oj. W Valorancie po prostu takie mikrofliki dosyć dużo dają. No. Okej, em, tutaj przedstawię wam, w jaki sposób ja mniej więcej trenuję swojego, ja to nazywam calm aim, ale uważam, że to nie jest do końca calm aim. Em, najczęściej To jest po prostu e, poza dobrym sensem. Też sensa można fajnie wyczuć w ten sposób, że macie tu powiedzmy jednego bota i drugiego, albo jeden punkt, powiedzmy, że to jest punkt i to jest enemy i chcecie sobie fliknąć na niego, to jeśli próbujecie sprawdzić swojego sensa i to, jak wyczujecie tego, tego sensa w, po prostu w łapie, mm, lepiej, lepsza sytuacja jest taka, jeśli stąd flikujecie i na przykład macie flika nie do lota, czyli on tutaj gdzieś jest, niż jeśli flikujecie stąd na tego gościa i nie trafiacie gdzieś tutaj przed nim, tylko gdzieś daleko za nim, bo wtedy ta sytuacja jest o wiele gorsza. Macie o wiele dalej do niego. To jest po pierwsze. A po drugie, to jest po prostu, e, to, to nie jest mikroflik, bo stąd to jest dosłownie mikroflik, to jest takie mikro coś. A stąd to jest ogromny, y, ogromna odległość i będzie wam trudniej trafić tego gościa stąd niż stąd. Oczywiście e, ja sobie robię też coś takiego jak po prostu e, switchowanie z jednego bota na drugiego, po prostu sobie tak o robię. I w, na przykład w tym momencie aż tak bardzo nie celowałem, może w niektórych sytuacjach, ale musicie mieć po prostu wyczutego aima w takim stopniu, że y, to jest dla was po prostu już nawet swego rodzaju automatyczne, że stąd robić takiego flika, nie? Po prostu widzicie gościa, robicie i wy nawet o tym za bardzo nie myślicie, po prostu ręka jest na tyle wyczuta, że ona sama to robi. Ja miałem czasami taką sytuację, że mm, gdzieś się zamyśliłem, powiedzmy, bo nie, bo mi tu ktoś tupał w wodzie, albo nie wiem, gdziekolwiek i sobie idę i nagle tak sobie myślę, o, coś mi tutaj tupa w wodzie, nie? I się po prostu zamyśliłem na, nad tą rzeczą, że czy może enemy to przypadkiem nie jest. I nagle gościu mi tutaj wychodzi i ja robię wtedy mu flika. Po prostu, bo to już jest y, odruch, że ktoś ci pikuje, a ty... To musi chodzić, można powiedzieć nawet, że automatycznie po prostu. Niezależnie od, od ciebie. Wtedy można powiedzieć, że masz naprawdę mocnego aima. Nie, nie wiem, <laughs> czy to jest aim e, ludzi z tych wyższych rank, ale ja naprawdę bym powiedział, że to jest aim dobry, jeśli e, sobie tutaj na przykład idziesz i zamyślisz się i nagle ktoś ci tutaj pikuje, a ty walisz mu takiego one-tapa. Albo nawet no nie one-tapa, wystarczy nawet serię dać i po prostu zabić tego gościa. Sam fakt. Także wracając, e, jeśli chodzi o trening mojego calm aima, no to są te właśnie fliki.
Dajcie sobie dużo czasu, jeśli chodzi o ten trening, ponieważ wyczucie aima dużo zajmuje. Wydaje mi się, że do miesiąca to można nawet zająć. Wyniki, pierwsze takie wyniki i zmiany powinny być widoczne po około dwóch tygodniach. Na przykład, że już o wiele łatwiej wam jest tak switchować. Więc ja w ten sposób właśnie in-game ćwiczę swojego, nazwałbym to calm aim, ale to nie jest do końca calm aim, ponieważ ja mocne fliki dosyć robię. Bardziej chodzi tutaj, ja to nazywam calm aimem, ponieważ po prostu jestem dosyć spokojny, kiedy to robię, kiedy są jakieś one v one, ponieważ no, nie można po prostu panikować, bo jeśli bym zapanikował, to bym zrobił tego. Ja bym go nigdy nie zabił. A jeśli sobie po prostu, powiedzmy, nawet zrobię taką pewną symulację, że pikuję na gościa, no to jest mi go łatwiej zabić, niż jak ja bym wychodził na niego i... A, no dobra, <laughs> tego akurat zabiłem, ale no. I próbował po prostu, nie wiem, walnąć mu serię, albo po prostu od razu jak go zobaczę, to od razu strzelać, bo to nie zawsze działa. Lepiej wyjść, poczekać te pół sekundy dłużej i wcelować się naprawdę dobrze, yy, niż po prostu walić na oślep. Czasami to może zadziałać, ale no raczej nie jest e, takie stałe, to, to nie jest coś, co zawsze będzie wychodzić. Kolejną sztuczkę, którą chciałbym wam jeszcze pokazać, zanim przejdziemy dalej, to jest e, sam sposób celowania, ponieważ ja często widzę, jak ludzie bardzo dziwnie celują. Albo mają celownik na ziemi, czyli tutaj już jest mowa o crosshair placement i chodzą gdzieś jakoś tak, nie wiem, w bardzo dziwny sposób. Albo jak chcą pikować na gościa, to pikują w taki sposób. Uważam, że da się to zrobić lepiej w następujący sposób. Nie trzymajcie celownika na ścianie, bo wy próbujecie go trakować przez ścianę. No i okej. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Powiedzmy, że on jest tutaj w tym miejscu, jakiś gościu, i wy celujecie tutaj w tym momencie. I on nagle wam wybiega. Wy macie celownik tutaj, a gościu będzie gdzieś tutaj. Możecie fliknąć, okej. Ale to nie jest do końca najbardziej optymalne. E, ja wam polecam, bo ja tak zazwyczaj próbuję robić, jeśli chcecie na kogoś piknąć, to do samego końca trzymajcie ten celownik na krawędzi, na krawędzi tutaj tego o.
Ponieważ w tym momencie, kiedy on wam piknie, tutaj gdzieś nawet, nie wiem, trochę na bok, to on jest tutaj powiedzmy, nie? Czyli w tym miejscu, o tutaj, powiedzmy, że tu się zaczyna, tu się gdzieś kończy, gdzieś, gdzieś jest tutaj. To łatwiej mi będzie fliknąć stąd, z tego miejsca, albo z tego, tutaj, niż z tego. To jest dosyć duża odległość. A im mniejsza odległość, tym pewniejszy jest ten flick. Więc jeśli sprawdzacie jakieś pozycje, to celownik miejcie tutaj na krawędzi. Nie tutaj, jakbyście chcieli zaraz piknąć na gościa, tak, tylko przy krawędzi. Cały czas w ruchu, żeby był. Wiadomo, są sytuacje, kiedy można sobie zrobić pre-fire. Też nie o to chodzi, że żeby zawsze e, mieć ten celownik na krawędzi widoku, ale bardzo to może podnieść waszą skuteczność. A odnośnie em, tego, jeśli chciałbyś mieć na pewno lepszy aim lub po prostu masz naprawdę słabego aima i już znalazłeś swojego sensa y, z właśnie w ten sposób, jaki pokazałem wcześniej, czyli z tą kropeczką. Tak jak wcześniej mówiłem, słaby aim e, lub niepewny aim wynika z braku wiary w swoje umiejętności albo z rzeczywistego ich braku. No i tutaj jedyne rozwiązanie na brak dobrego aima to jest aim training albo po prostu e, granie w gierkę, czyli testowanie tego aima. Jeśli chodzi o aim training, e, ja polecam AimLabs, darmowy i nawet dobrze działa. Ja osobiście też zauważyłem, że odkąd ćwiczę siłowo, na przykład e, ćwiczenia na biceps, po prostu hantlami czy, czy cokolwiek, e, poprawiło się u mnie czucie ręki i samego aima. Po prostu jest pewniej, czyli jakoś, nie wiem, lepiej czuję tą rękę. Więc jeśli ktoś nie ćwiczy, to możecie to rozważyć jako pewną opcję, a nawet jeśli się nie poprawi wasz aim, to poprawi się wygląd i siła, a to zawsze na plus. Jeśli chodzi o AimLaba, to macie tutaj pewnego rodzaju aim treningi, macie nawet specjalną zakładkę Valorant. Tutaj mam takie trzy zaznaczone na ser- serduszkami, czy tam gwiazdkami, nie pamiętam, jak, jak to tam wyglądało. E, I te trzy są chyba ok na sam początek. Róbcie też na pewno tracking, róbcie też e, mikrofliki i takie duże fliki, ponieważ e, każde testowanie waszego aima, nawet jeśli na początku nie będziecie robić tego poprawnie, bo będą to tak zwane fliki niedoloty, czyli po prostu gdzieś do połowy będziecie flikować i będziecie musieli zrobić drugiego flika znowu na cel, czyli po prostu pierwszy flik bliżej celu i potem jak już jest celownik bliżej celu, to flik na, na cel i, i trafiacie ten cel. Mm, To jest to lepsze niż stanie w miejscu. I też e, na koniec chciałbym wam powiedzieć, żebyście zawsze sobie na każdy dzień, jeśli chcecie się na czymś skupić, to skupiajcie się tylko na jednej rzeczy, czyli nie trenujcie flików, nie trenujcie trackingu, nie, tren nie wiem, nie róbcie analizy meczów, wszystko w jednym dniu. Tylko skupcie się na jednym, skupcie się w jednym dniu na flikach, albo tylko na trackingu, albo tylko na tej analizie. Bo jeśli będziecie robić wszystko naraz, e, codziennie, to możliwe, że wam się to zleje w jedno i będzie potem, no, A tak to macie po prostu sto procent skupienia na jakiejś jednej rzeczy, typu tracking, typu flicking, e, typu analiza właśnie gry. Dobra, e, to chyba tyle ode mnie. Trochę chaotycznie to wyszło, ale wydaje mi się, że to, co miałem przekazać, to przekazałem. Jeśli się spodobało, to zostawcie suba, lajka i komentarz. I to tyle. Siema.